Mnożenie ułamków dziesiętnych przez 10, 100, 1000. Zapisz sobie ten temat w zeszycie. Ten temat jest w Twoim podręczniku na stronie 154. Za chwilę poznasz bardzo prostą zasadę mnożenia ułamków dziesiętnych przez 10, 100, 1000, 10 tysięcy itd. Popatrz teraz, o co tutaj w tym chodzi. Mnożąc ułamek dziesiętny przez 10, przesuwamy przecinek o jedno miejsce w prawo. Popatrz teraz na te dwa przykłady. Mamy ułamek dziesiętny 5,27, mnożymy razy 10. Co się dzieje? Przecinek w tej liczbie przesuwa się w prawą stronę o jedno miejsce. Dlaczego o jedno? Bo mamy tutaj jedno zero. No to zobacz, gdzie ten przecinek ostatecznie się znalazł. Jak przesunął się o jedno miejsce, to umiejscowił się za dwójką. Tego przecinka już nie ma. On się przeniósł. Co dostaliśmy? 52,7. Tak samo jest tutaj. 3 dziesiąte razy 10. Przy mnożeniu przez 10 przecinek przesuwa się o jedno miejsce w prawo, bo mamy jedno zero. Jak przesunął się w prawo o jedno miejsce, to znalazł się tutaj, za trójką. Pamiętasz, co mówiłam? Co to jest liczba 3, przecinek i puste miejsca? To jest po prostu liczba 3. Za trójką jest ukryty przecinek, a dalej mieszczą się zera, które pomijamy. Ok, idziemy dalej. Mnożąc ułamek dziesiętny przez 100, przesuwamy przecinek o dwa miejsca w prawo. No i zerknijmy na przykłady. 453 tysięczne razy 100. Przesuwamy przecinek oczywiście w prawą stronę o ile miejsc? O dwa miejsca, bo 100 ma dwa zera. Czyli przesuwamy przecinek przy mnożeniu w prawą stronę o tyle miejsc, ile zer jest w tej liczbie. Zobaczcie, te czerwone łuczki pokazują nam, co się z tym przecinkiem dzieje, jak on wędruje. Wędruje o dwa miejsca, więc tutaj umiejscowi się za piątką. Nie ma już tutaj tego przecinka. On się przeniósł za piątkę. Co dostaliśmy? 45, nasz przecinek 3. Tak samo jest w przykładzie drugim.
3,4. Przecinek o jedno miejsce. Gdyby się zatrzymał tutaj, dostalibyśmy liczbę 34. Ale on musi jeszcze o jedno miejsce się przesunąć. Co się wtedy dzieje? Zostało dopisane 0. Mnożąc ułamek dziesiętny przez 1000, przesuwamy przecinek o 3 miejsca w prawo. O 3, dlatego że tutaj mamy 3 zera. Patrzymy na przykład. 243 tysięczne razy 1000. Przesuwamy przecinek w prawo o 3 miejsca, bo tu mamy 3 zera. Widzicie teraz 3 łuczki tutaj. Gdzie jest przecinek? Za trójką. Oczywiście nie musimy go pisać w liczbie 243. Pomijamy ten przecinek, bo on się znajduje tutaj na końcu liczby. I w ostatnim przykładzie 5,43 razy 1000. Przecinek wędruje w prawo o 3 miejsca. Raz byłby za czwórką, dwa byłby za trójką i jeszcze trzecie miejsce, dlatego musimy dopisać 0 i ten przecinek jest tutaj na końcu. Poproszę Cię teraz o zrobienie notatki w zeszycie. Chciałabym, aby te zdania zostały przepisane i do każdego zdania poproszę jeden przykład, czyli wybierasz sobie do pierwszego zdania ten przykład lub ten, piszesz później drugie zdanie i podajesz przykład ten lub ten i do trzeciego zdania ten przykład lub ten. Zrób tę notatkę na kolorowo, w taki sposób, żeby to było dla Ciebie czytelne. Za chwilę przechodzimy do zadań. Zapisz sobie zadanie pierwsze, strona 155 w podręczniku. Zaczynamy od podpunktu A. 10 razy 4 i 31 setnych. Mnożymy nasz ułamek dziesiętny przez 10. To znaczy, że w tej liczbie przecinek nam powędruje w prawą stronę, bo przy mnożeniu przecinek zawsze idzie w prawą stronę. O ile miejsc? O jedno miejsce. Dlaczego? Dlatego, że dziesiątka ma jedno zero. No dobrze, no to spróbujemy to zapisać.
4. Zapiszę sobie liczbę 431. I gdzie ten przecinek teraz się znajdzie? Nie ma go już za czwórką, przenosi się tu, więc ja go wstawiam za trójkę. I to już jest wynik. 10 razy 4,31 równa się 43,1. Zobacz, że to naprawdę jest proste. To robimy drugi podpunkt. 61 tysięcznych razy 100. Jaka jest zasada przy mnożeniu przez 100? Bardzo podobna jak tutaj. Czyli przecinek powędruje nam w prawą stronę, bo przy mnożeniu zawsze idzie w prawą stronę, o ile? Jasne, o dwa miejsca, bo w liczbie 100 mamy 2 zera. Jeden raz i drugi raz. Jak będzie wyglądała liczba? Tego przecinka wyobraź sobie, że jego nie ma, no bo on powędrował tu. Za szóstkę. No to sobie piszę 6, 1 i przecinek między nimi. Te zera z przodu pomijam. One nie są istotne. Tak? Nie mówimy liczba 0, 0, 6,1. Te dwa zera z przodu nie są potrzebne. Przecinek zawędrował za szóstkę. No to podpunkt trzeci. 6 dziesiątych razy 1000. Oczywiście przecinek leci nam w stronę prawą. O ile miejsc? O 3 miejsca, bo 3 zera. Raz, dwa, no i jeszcze trzeci łuk. I co dostajemy? Gdyby przecinek przeniósł się tylko o jedno miejsce, znalazłby się za szóstką. Byłaby to liczba 6. To byłoby przesunięcie tylko o jedno miejsce. Mamy jeszcze drugie miejsce. W takim razie dopisuję sobie jedno zero. I jeszcze zostało nam ten trzeci łuczek, więc jeszcze dopisuję jedno zero. Wynik to 600. Poproszę teraz o samodzielne wykonanie podpunktu B. Za chwilę wyświetlam odpowiedź. Bardzo podobne przykłady do podpunktu A. Popatrz teraz na odpowiedzi. W pierwszym przykładzie przesuwaliśmy się z przecinkiem o dwa miejsca w prawo. Było konieczne dopisanie zera. W drugim przykładzie w prawo o 3 miejsca. Znów było potrzebne dopisanie zera na końcu. W przykładzie trzecim przesunięcie o 3 miejsca w prawo, również dopisaliśmy 0 na końcu. Spróbuj zrobić teraz podpunkt C.
Takie wyniki powinny się pojawić w podpunkcie C. W pierwszym tutaj przykładzie przesuwaliśmy przecinek o 3 miejsca w prawo. Raz dostalibyśmy dwójkę, ale zostały nam jeszcze dwa miejsca w prawo, dlatego były konieczne dopisanie dwóch zer. W drugim podpunkcie w prawo o 2 zera, bo 100 ma 2 zera. Przecinek w jedną stronę to jest 7 i jeszcze było konieczne dopisanie zera. W trzecim podpunkcie przecinek był przesuwany o 3 miejsca w prawo, dlatego musieliście dopisać 2 zera na końcu. Popatrzcie na podpunkt D. Jest on troszkę inny. Ja go zapiszę tutaj pod spodem, żeby mieć więcej miejsca. 10 i mała dwójka u góry. Co oznacza ta dwójka? Jest to druga potęga razy 1,34. 10 do potęgi drugiej, albo inaczej 10 do kwadratu. Co to znaczy? 10 razy 10 inaczej, tak? Dwa razy tutaj mnożę przez siebie dziesiątkę. To nie jest 10 razy 2, pamiętaj. 2 razy mnożę przez siebie tę liczbę. Razy 1,34 równa się. Ile to jest 10 razy 10? 100. Mogę sobie to od razu napisać. Razy 1,34. I przykłady takie jak poprzednie. Mnożąc razy 100, przesuwam przecinek o 2 miejsca w prawą stronę i w takim wypadku dostaję liczbę 134, bo ten przecinek jest tutaj na końcu, tylko że my tego przecinka nie piszemy w takiej liczbie. I ja go od razu ścieram. Ale chciałabym, żebyś wiedział, żebyś wiedziała, że ten przecinek tutaj jest ukryty na końcu. Druga liczba. 2,8 razy 10 i mała trójka u góry. Zapewne się domyślasz, że to jest potęga trzecia, inaczej sześcian liczby. 2,8 razy. Co to jest ta liczba? To jest inaczej 10 razy 10 razy 10. 3 razy mnożę przez siebie dziesiątkę. No i dostaję 2,8 razy. Ile to jest 10 razy 10 razy 10? 1000.
Mamy teraz 2,8 razy 1000. Przesuwamy się z przecinkiem w prawą stronę o 3 miejsca. Raz, miałabym liczbę 28. Ale zostały mi jeszcze dwa miejsca, dlatego muszę dopisać 2 zera. Ostatni podpunkt. Znów 10 do potęgi trzeciej razy 6 setnych. Nie będę rozpisywała ponownie, bo masz tutaj, co to znaczy 10 do potęgi trzeciej. To jest znaczy 10 razy 10 razy 10, czyli 1000 razy 6 setnych. W tej liczbie przesuwam przecinek w prawą stronę o 3 miejsca, bo mam 3 zera. Przesuwamy. Raz byłoby 0,6, 2 byłoby 6 i trzecie miejsce muszę dopisać 0. Przechodzimy za chwilę do zadania drugiego. Zapisz podane wielkości, nie używając przecinka. Mamy zapisać liczbę 4,5 tysiąca złotych. Bez przecinka, no i bez tutaj tego słownego zapisu. Jak to robimy? Piszemy 4,5 tysiąca złotych. No to co trzeba zrobić, żeby taki zapis zapisać bez przecinka? Musimy tę liczbę pomnożyć razy 1000. Równa się 4,5 razy 1000. Przesuwamy przecinek raz, dwa, trzy. Trzy miejsca w prawo. Przesuwając o jedno miejsce, przecinek znalazłby się tutaj, czyli mielibyśmy liczbę 45. Ale dopiero wykonaliśmy jedno przesunięcie. No to zostają nam jeszcze dwa przesunięcia, dlatego muszę dopisać dwa zera. Podpunkt B zrób samodzielnie. Zatrzymaj filmik, za chwilę sobie sprawdzisz. Poprawny wynik to 13 500. Robimy podpunkt C. 2,4 miliona ton. Zapisujemy liczbę 2,4 razy miliona ton, no to piszę liczbę milion. Milion ma 6 zer. Równa się. O ile przesuniemy przecinek w tym działaniu, w tej liczbie?
Przesuniemy ten przecinek w prawą stronę o tyle miejsc, ile ta nasza liczba ma zer. Milion ma 6 zer, dlatego czeka nas tutaj przesuwanie przecinka o 6 miejsc. Ale zobaczcie, jak to tutaj wyjdzie. Gdy przesunę przecinek o jedno miejsce, dostanę liczbę 24. Przecinek jest tutaj. Wykonałam jedno z 6 przesunięć. Ile mi jeszcze zostało? 5 takich przesunięć, 5 takich łuczków, dlatego ja sobie tutaj dopisuję 5 zer. Oddzielam sobie kropeczką co 3 miejsca, żeby wiedzieć, jak liczbę przeczytać. Mam liczbę 2 400 000. Podpunkt D jest dla Ciebie. Samodzielnie zrób, za chwilę sprawdź. Poprawny wynik to 8 200 000. Podpunkt E. 2,5 miliarda osób. 2,5 razy miliard. A miliard to jest 1 i ile zer? 9. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Równa się. Przecinek musimy przesunąć w prawą stronę o 9 miejsc. Jak przesunę o jedno miejsce, mam liczbę 25, bo przecinek jest tu na końcu. O, ja tak to napiszę, tak? O jedno miejsce jak przesuwamy, przecinek jest za liczbą 25. Wykonałam jedno z 9 przesunięć. Ile jeszcze mi zostaje? 8. W takim razie dopisuję 8 zer. Podpunkt F dla Ciebie. Zatrzymaj i za chwilę sobie sprawdzisz. I jest to liczba 500 milionów. Przechodzimy do zadania trzeciego. Zapisz sobie w zeszycie zadanie trzecie i przeczytaj jego polecenie. 76 setnych masy ziemniaka stanowi woda. Ile kilogramów wody jest w 100 kilogramach ziemniaków? Bardzo ważna informacja kryje nam się w pierwszym zdaniu. Jest ukryta liczba zapisana słownie. 76 setnych. Pomyśl chwilę i zapisz tę liczbę za pomocą nie słów, a liczby. Cyfr.
76 setnych. To jest inaczej 0,76. To jest liczba 76 setnych z pierwszego zdania. Jakie działanie wykonamy, żeby policzyć, ile kilogramów wody jest w 100 kg ziemniaków? Liczbę 76 setnych należy pomnożyć razy 100 kg. A już doskonale wiesz, w jaki sposób mnoży się ułamek dziesiętny przez 100. Należy w tej liczbie przesunąć przecinek o dwa miejsca w prawą stronę. Jedno miejsce byłby przecinek za siódemką, drugie miejsce jest za szóstką. Tylko sobie tego nie piszemy, on jest za szóstką ukryty. Otrzymaliśmy tym samym 76 kg. I to jest nasza odpowiedź. Pomyśl chwilę, jak ją sformułujesz. Przykładowa odpowiedź. W 100 kg ziemniaków znajduje się 76 kg wody. Sformułuj odpowiedź i ją zapisz. Zadanie czwarte. Chwila dla Ciebie na przeczytanie treści. Państwo Kowalscy kupili na rynku 10 kg cebuli po złoty 57 za 1 kg. Przechodząc obok sklepu zauważyli, że 1 kg cebuli kosztuje tam złoty 85. O ile mniej zapłacili za cebulę, kupując ją na rynku, a nie w sklepie? Mamy państwa Kowalskich i zakupy na rynku albo w sklepie, tak? Zapiszmy sobie rynek, sklep. Obliczymy, jaka jest cena cebuli na rynku, a jaka w sklepie. Popatrzmy, jaką mamy informację o rynku. Tu mamy rynek. To są ważne informacje. Złoty 57 za 1 kg cebuli. A kupili 10 takich kilogramów. No to co musimy zrobić? Cenę za 1 kilogram, tak?
Musimy pomnożyć razy 10 takich kilogramów, no bo chcemy cenę 10 kilogramów. Mnożymy ułamek razy 10, czyli przesuwamy przecinek o jedno miejsce w prawo. Dostajemy tym samym 15,7 złotego, czyli inaczej 15 zł 70 groszy. A teraz mamy sklep, bo przechodzili sobie obok i zauważyli, że tam kilogram, to jest, mamy sklep, kosztuje złoty 85 za kilogram. Policzmy sobie, ile kosztowałoby 10 kg cebuli w sklepie. No to cena sklepowa złoty 85 razy no 10 kg. Znów przesuwamy przecinek w prawą stronę o jedno miejsce. Dostajemy tym samym 18 zł 50 groszy. Czy według Ciebie to już jest koniec zadania? Czy już odpowiedzieliśmy na pytanie? Jakie mamy pytanie? O ile mniej zapłacili za cebulę, kupując ją na rynku, a nie w sklepie? Żeby odpowiedzieć na to pytanie, jeszcze nas czeka jedno działanie. Musimy od ceny sklepowej, czyli 18 zł 50 groszy, odjąć cenę rynkową. Wtedy dostaniemy tą różnicę ceny. Chwilę pomyśl, jaki tutaj będzie wynik. 18,50 odjąć 15,70. Jasne, zgadza się. Jest to 2 zł i ile groszy? 80 groszy. Możemy to sobie zapisać w ten sposób. I już teraz to jest odpowiedź na nasze pytanie. Samo wyliczenie cen cebuli za 10 kilo to nie jest odpowiedź na nasze pytanie. Dopiero to działanie daje nam pełną odpowiedź. Poproszę o samodzielne sformułowanie odpowiedzi, a następnie przechodzimy do zadania piątego. Zadanie piąte, strona 156. Sporo treści, dlatego teraz chwila dla Ciebie na jej przeczytanie.
Przeanalizujemy sobie teraz treść tego zadania. Zdanie po zdaniu. Co mamy w pierwszym zdaniu? Kozią Górę i Łysą Górę. Mamy również wielkości, tak, w kilometrach wysokości tych gór. Kozia Góra ma 686 tysięcznych kilometra wysokości, a Łysa Góra, no jest niższa, 161 kilometrów wysokości, 161 tysięcznych kilometra wysokości nad poziomem morza. Czyli takie informacje kryją się w pierwszym zdaniu. Popatrzmy na zdanie drugie. Wysokość szczytu Makalu w Himalajach jest 10 razy większa niż suma wysokości Koziej Góry i Łysej Góry. Chwilę się tutaj zatrzymamy. Mamy trzeci szczyt, Makalu, jest 10 razy większa niż suma wysokości Koziej Góry i Łysej Góry. Co my tutaj musimy zrobić? Najpierw pierwsze obliczenie, pierwsze nasze działanie. Co to jest suma wysokości Koziej Góry i Łysej Góry? Musimy te dwa szczyty do siebie dodać, żeby wiedzieć, ile razem ma Kozia Góra i Łysa Góra. Zapiszemy sobie to, a następnie obliczymy to sposobem pisemnym. Zatrzymaj filmik i spróbuj wykonać to samodzielnie. Czy Twoje obliczenia zgadzają się z moimi? Obliczyłam sobie sposobem pisemnym i dostałam wynik 847 tysięcznych kilometra. To jest suma wysokości Koziej Góry i Łysej Góry. No ale to nie jest koniec zadania. Pytanie, jaką wysokość ma szczyt Makalu? Coś mamy o tym szczycie w treści gdzieś ukryte. Wysokość szczytu Makalu jest 10 razy większa niż suma wysokości. Co obliczyliśmy przed chwilą? Właśnie sumę wysokości. To jest 847. 847. Muszę zmazać i jeszcze raz napiszę.
To jest suma wysokości, a Makalu jest 10 razy wyższe, tak? Mnożymy razy 10. W takim razie w tej liczbie przesuwamy przecinek w prawą stronę o jedno miejsce. No to przecinek zawędrował za ósemkę i mamy wynik 8,47. Pamiętaj, że tego zera tutaj z przodu nie piszemy, je pomijamy i wyszedł nam taki wynik. I to jest nasza odpowiedź. Jaką wysokość ma szczyt Makalu? Szczyt Makalu ma wysokość 8,47 km. Poproszę Cię o zapisanie odpowiedzi. I już. Przebrnęliśmy razem przez te zadania. Teraz czeka Cię wykonanie kilku zadań w ćwiczeniu. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam.